dwadzieścia trzy tysiące, tam było szesnaście z groszem, e, jeśli chodzi o zeszłoroczny finał. Euro American Challenge ponad dwadzieścia pięć tysięcy widzów. Tu jeszcze umieściłem, bo to był e, fajna sprawa, mecz halowy, czyli futbol w odmianie halowej, tak zwany arena football. Tam prawie siedem tysięcy widzów. W Atos Arenie w Łodzi też bardzo fajny e, mecz Polska-Szwecja. Niestety przegrany przez Polaków, ale, ale myślę, że już niedługo będziemy, będziemy jak równy równy walczyć z drużynami europejskimi. Oczywiście zainteresowanie mediów. Dzisiejsza konferencja tylko to udowadnia, że media coraz bardziej interesują się futbolem amerykańskim. Odczuwamy to na co dzień w kontaktach właśnie z Wami. Także bardzo się cieszę, bo ten sport staje się coraz bardziej modny, coraz bardziej popularny wśród mediów, wśród celebrytów. Jest coraz większe zainteresowanie i oby tak dalej, bo jest to naprawdę fantastyczny sport i warto się nim interesować, pisać o nim, robić relacje telewizyjne czy radiowe. Troszeczkę o Warsaw Eagles. Zaczęliśmy w dwa tysiące szóstym roku.